Wszystkie najważniejsze wiadomości porannego wydania Aleks News Express. Na dziś 11 listopada, dzień, w którym obchodzimy Święto Niepodległości, przypomina nam o wartościach wolności, jedności i historii naszego kraju. Pamiętajmy o tych, którzy przez lata walczyli o niepodległą Polskę i pielęgnujmy pamięć o naszych tradycjach, kulturze i wspólnym dziedzictwie. Dziękujemy, że byliście z nami w porannym wydaniu. Życzymy spokojnego dnia i wielu inspirujących chwil. Do zobaczenia już o 10:55 na Aleks TV1. Przygotuj się na emocje i adrenalinę. Serial Policjanci w akcji powraca z powtórkami pierwszego sezonu. Poznaj bohaterów, którzy codziennie ryzykują życie. Policjantka Natalia, policjant Krzysztof, policjant Heniek i wielu innych strażników prawa. Śledź pościgi dramatyczne, dochodzenia i nieoczekiwane zwroty akcji. Czy sprawiedliwość zawsze zwycięży? Policjanci w akcji, tylko w Aleks TV1, po dwa odcinki, od wtorku do czwartku o 21:45 i 22:45. Dzień dobry, zapraszam Was na codzienną dawkę największych hitów w naszym muzycznym programie. Ja, Aleks TV, razem z Tomaszem Rucińskim przygotowaliśmy coś specjalnego na każdy poranek.
Cześć! Będziemy prezentować wasze ulubione piosenki i największe hity, które umilą wam start w nowy dzień.
Bądźcie z nami w muzycznej propozycji codziennie o 7:10 tylko w Aleks TV1.
1.
Sponsorem programu jest producent leku na ból i zapalenie gardła Cholinex i Tens. Sponsorem prognozy pogody jest firma Koral, producent lodów koktajlowych. Na program zaprasza sponsor, producent leku Cynarex na obniżenie cholesterolu.
Sponsorem programu był producent leku na ból i zapalenie gardła Cholinex i Tens. Na program zaprosił sponsor, producent leku Cynarex na obniżanie cholesterolu. Sponsorem prognozy pogody była firma Koral, producent lodów koktajlowych. Dziś od 25 do 21:45 koncert Niepodległa w Malinowie, a o 23:10 film dokumentalny Nic do oddalenia. Zapraszam na scenę wyjątkowego wokalistę Tomasza Bąka z Poznania.
Chcesz poczuć emocje jeszcze raz?
Tomasz ma 21 lat, gra na gitarze i przygotował dla nas coś naprawdę specjalnego.
Oto powtórkowe odcinki pierwszego sezonu. Teraz Aleks TV1.
Młodego wokalistę z Jasnowicy.
Prowadzący Dariusz Dudkowski i Aleks TV zapraszają Cię do świata talentu, muzyki i niezapomnianych chwil.
Dokładnie, to Michał Kowalczyk, ma 15 lat i pasjonuje się muzyką od najmłodszych. Cześć wszystkim! To dla mnie ogromna radość, że mogę zadebiutować przed wami w premierowym odcinku tego programu.
Zobacz pasję i napięcie tuż przed wejściem na scenę.
Dobrze, Tomaszu, idź.
Każdy uczestnik walczy o tytuł prawdziwej gwiazdy sceny.
Poróżniła nas za jej boli raksy twarz, każdy by się zabić dał.
Od rozmów, przez przygotowania, aż po zachwycające występy. Każdy moment wypełniony jest muzyką, emocjami i niezapomnianymi wrażeniami.
W pewną letnią noc.
Karolina w Hollywood z Aśką nigdy nie było tak samo. Yeah.
Nie przegap powtórek pierwszej edycji Gwiazdy Sceny od poniedziałku do czwartku o 13:55 tylko w Aleks TV1.
Ewelina zimna.
Po wielkich emocjach pierwszej edycji nadchodzi Jaka to piosenka, nowa generacja. Nowe studio, nowe wyzwania i jeszcze więcej muzyki. Przygotuj się na hity śpiewane na żywo i błyskające światła LED, które sprawią, że każda runda będzie niezapomniana. Kto zgadnie szybciej? Kto zostanie mistrzem odcinka? Jaka to piosenka, nowa generacja, nowy sezon już od 3 grudnia, od poniedziałku do piątku o 16:25 tylko w Aleks TV1.
Nie każdy kanał potrafi Cię zaskoczyć, ale Aleks TV1 to telewizja, która żyje razem z Tobą. Ramówka ciągle się zmienia, codziennie coś nowego, czasem raz w tygodniu. Nie ma powtarzalności, każda godzina to nowe emocje i historie, które zostają w pamięci. Od porannych wiadomości przez rozrywkę i edukację, po wieczorne niespodzianki. Każdy dzień w Aleks TV1 jest wyjątkowy, każdy dzień jest inny, a każdy moment wciąga jak nigdy wcześniej. Nie wiesz dokładnie, co zobaczysz, i właśnie w tym tkwi emocja, bo ramówka zmienia się codziennie i dostarcza zawsze czegoś nowego. Aleks TV1, telewizja, która żyje razem z Tobą. Nie tylko oglądasz, ale przeżywasz. Na tancerze na parkiecie zaprasza sponsor Orlen, dumny sponsor polskiego tańca. Sponsorem programu jest Temu, właściciel aplikacji, która ułatwia codzienne zakupy i daje super promocje.
Na tancerze na parkiecie zaprasza sponsor, firma Adidas.